Cześć, tu Wiktor. Dzisiaj zagramy w Minecraft od zera. W ostatnim odcinku zbudowaliśmy farmę żelaza, a dzisiaj zbudujemy centrum handlowe villagerów. Między odcinkami się nie leniłem i ogólnie poprawiłem kilka rzeczy co do wyglądu naszej farmy żelaza, tak od zewnątrz, żeby fajniej wyglądała. No i tak jak widzicie, zmienił się kolor szyb. Kominy nie są ze zwykłego kamienia, tylko z cegły. I to, że te słupy zrobiłem na, tak, że wstawiłem do nich te ściany też z cegieł kamiennych, żeby to fajnie wyglądało. A dookoła, żeby wypełnić tą przestrzeń, tutaj wykopałem za pomocą naszego jedwabnego dotyku rudy żelaza i tak postawiałem w takich kubkach, że są gotowe do przeróbki. Tak samo tutaj z samej rudy zrobiłem bloki, a z tej strony mamy już gotowe żelazo czekające na odbiór. Więc to tak tylko do ozdoby, niby marnotrawstwo surowców, ale patrząc na to, ile tego teraz już będziemy mieć, no w sumie nieskończoność, to nie ma co się martwić. A też przez to, że budowałem pod koniec ostatniego odcinka, to nie pokazałem wam, jak się schodzi na dół, bo tak jak widzicie, tutaj była ta dziura i już jej nie ma. No i tak jak pewnie mogliście zauważyć, tutaj między innymi w tej rurze się unoszą bąbelki, a w tej jest pusto. I wchodzi się tak, że wchodzi się po prostu do tej rury, zeskakuje na dół, no i jesteśmy w farmie. Tutaj postawiłem szkło, tak jak mówiłem w ostatnim odcinku, i trochę rozbudowałem ten system do zbierania. No i patrzcie, ile mamy już żelaza. Jakby zsumować tu wszystko, tak jak to starałem się właśnie robić, to mamy już całą podwójną skrzynkę plus to, co jest tam na górze, więc mamy już od groma żelaza. No i cały czas się zbiera, jak widać. A żeby wyjść, wchodzimy tutaj i płyniemy w górę i wyskakujemy z tej rury. Więc tak wygląda nasza farma. Tutaj też zmieniłem, że wsadziłem do środka te drzwi, żeby trochę lepiej to wyglądało. No ale wciąż jakby w środku jest pusto, żeby oni się tu po prostu pojawiali i spadali do tej dziury. Tutaj nic nie musi być. Tak samo trochę ogarnąłem nasz zamek, bo stwierdziłem, że już nie będę kolejnego odcinka poświęcał na pokazywanie wam jakichś przeróbek samej budowli. I tak jak widzicie, w naszych wieżach są już okna, ale tak samo, no może tutaj pod światło tak tego nie widać, jak podejdziemy z drugiej strony, widać, że sama budowla nabrała trochę głębi, ponieważ w niektórych miejscach zrobiłem takie paski z tych murków. Tak pozamieniałem, przez co właśnie teraz są tu takie wgłębienia na murze i na samych wieżach. Tak samo połączyłem to z tymi szybami, przez co dużo lepiej to uważam wygląda tutaj. No i uważam, że przez to właśnie ten zamek ma trochę więcej takiej głębi i lepiej wygląda, ale nie tylko to zmieniłem, bo zająłem się też trochę wnętrzem. No i tak jak widzicie, tutaj naszykowałem budę, bo w końcu trzeba będzie oswoić psa, tym bardziej, że zapowiedzieli teraz, że dodadzą do Minecrafta różne rodzaje psów. To będziemy musieli się wybrać przy aktualizacji i oswoić jakiegoś nowego psa. A już nasz wielbłąd nie siedzi, <laughs> tak jak do tej pory, w naszej studni, tylko tutaj zrobiłem taki mały daszek, ogrodzenie i są trzy zagrody, z czego w środkowej siedzi właśnie nasz wielbłąd. Ma tutaj trochę siana, wody i tu są naszykowane właśnie jeszcze dwa miejsca. Myślę, że jedno będzie dla osła, a jedno dla konia, żebyśmy mieli każdy rodzaj z tych ujeżdżanych zwierząt. A one są jednak mniejsze, więc też właśnie mają trochę mniejsze zagrody. A inna sprawa, że on zasłużył, jako że jest z nami najdłużej, to też zasługuje na to, żeby dostać największą zagrodę. Ale takie małe zmiany tutaj porobiłem, żeby tak trochę bardziej żywo to wyglądało i żeby nie było takie puste. A w środku Dodałem schody, żeby jednak jakoś wchodzić na górę. Tutaj także są też schody pod spodem, żeby to ładniej wyglądało. No i tutaj też na zgięciu, tu są schodki takie do góry nogami, żeby to naturalnie wyglądało i postawione płotki, więc możemy wejść na samą górę i w tej wieży tutaj mamy łóżko, więc tutaj będzie nasza sypialnia, ale dzisiaj nie będziemy się zajmować ozdobą. I w tej wieży jest zrobione tak samo, no tylko tutaj ostatnie piętro jest trochę niższe, więc jeszcze nie wiem, co tu zrobimy, może jakiś taki dodatkowy magazyn na mniej przydatne rzeczy, jeszcze nie wiem, zobaczymy w praktyce. Ja widzę, że zachodzi słońce, więc na razie nic nie zrobimy, ale dzisiaj zajmiemy się właśnie budową tego centrum i ogólnie tak się zastanawiałem, gdzie by je zbudować, gdzie by je zbudować, że można by gdzieś tam, może tutaj, czy gdzieś tu na górze, ale tak uznałem, że fajnie by było dobrze wykorzystywać przestrzeń i tutaj mamy też farmę naszych warzyw, które będą głównie służyły do sprzedawania i zyskiwania emeraldów, co jest no głównie przydatne właśnie przy wymianie, a tu w piwnicy mamy masę miejsca wolnego tak naprawdę, więc tak pomyślałem, że chyba zrobimy to tutaj, że po prostu na każdej ścianie zrobimy takie pomieszczenia, jeżeli tak to można nazwać, dla naszych villagerów i będziemy mogli od razu też, jak będziemy mieli gdzieś tutaj na przykład farmerów, to będziemy mogli tylko wyciągnąć nasze ziemniaki i im od razu sprzedać, z emeraldami podejść do kolejnego osadnika i mu też coś tam sprzedać, więc myślę, że będzie to jakby dobre wykorzystanie po prostu przestrzeni. A jeżeli kiedyś stwierdzę, że chcę, będę chciał jakoś osobno to zbudować czy coś, to wtedy najwyżej zbudujemy osobny budynek, ale na razie myślę, że to będzie praktyczne, bo właśnie nie trzeba będzie też tak w kółko biegać i będzie dość blisko naszego domu swoją drogą. A teraz idziemy spać. No i tak naprawdę co? Mam takie podstawowe rzeczy, nie jest to wszystko, co będzie potrzebne, ale z takich podstaw w ekwipunku. Przyda się trochę torów, wagoników. Wezmę od razu też łódek do transportu naszych villagerów. Na pewno będziemy potrzebować jakieś stacje robocze, no i budulec i oświetlenie, żeby przypadkiem nie pojawiły się żadne potworki obok naszych osadników. No i jeszcze klapy się też pewnie przydadzą, więc skoro już mamy tak naszykowane rzeczy, to możemy pójść do piwnicy i naszykować się właśnie z miejscami, zanim zaczniemy transport. I tutaj liczyłem w tej przestrzeni, tak żeby maksymalnie ich zmieścić, będziemy mogli to zrobić w ten sposób, że tak będą w tych wgłębieniach osadzeni. No i budowa prawie ukończona, już niedużo nam zostało. Tak jak widzicie, wygląda to w ten sposób, że, że jest to zagłębienie. Ważne, żeby postawić blok na górze, żeby nie mogli wyskoczyć. No i tutaj stawiamy właśnie właz i on ma być na tym drugim bloku, co do wysokości, w niższej części, tak żeby gdy zamkniemy, wyglądał tak. I tutaj będziemy stawiać stację, a tu w środku będzie stał nasz osadnik, z którym będziemy się wymieniać. I jeżeli chodzi o transport, na razie stawiam tutaj wszędzie po dwa tory do środka, ponieważ do samych drzwi tutaj przetransportujemy ich łódką, ale później, żeby się nie bawić we wpychanie ich konkretnie w dane miejsce, będziemy już transportować ich za pomocą wagonika po torach. I na razie zostawię to w ten sposób, bo tu trafi po prostu pierwszy osadnik, więc są ułożone tory, ale musimy też zniszczyć tutaj drzwi i wyprowadzić wagoniki na zewnątrz. I tutaj dla uproszczenia sobie sprawy polecam zrobić taki zawijas z blokiem na końcu, no i zabudować go tak, żeby ten osadnik nie mógł tutaj nigdzie nam uciec. A w jednym miejscu nawet dwa bloki polecam zamienić na liście albo na szkło. Bo tak jak widzicie, gdy wpłyniemy w szkło, nie dostajemy obrażeń, a mimo wszystko osadnik nie będzie mógł tędy uciec. No więc jedyne co teraz zostało zrobić, to przetransportować, czyli tą metodą co zawsze, stawiamy stację roboczą, łódkę i jak on wejdzie do łódki, płyniemy z nim tam. No i ogólnie jak już jedziemy też z naszym osadnikiem, to może powiem o jeszcze kilku innych ważnych zasadach co do budowania właśnie takiego centrum. I pierwsza sprawa, pamiętajcie, żeby miejsce było bezpieczne i po prostu, żeby nie pojawiały się tam potwory, bo będą atakować waszych osadników. A druga sprawa, żeby było bezpieczne przed piorunami, bo jeżeli zrobicie to na zewnątrz, po prostu takie zagłębienia, powiedzmy, i będzie to z drewna, to jest szansa, że gdy walnie w to piorun, to albo to spłonie, zabijając waszych osadników, albo piorun zamieni waszego osadnika w wiedźmę, a tego byście nie chcieli. A gdy jesteśmy już tutaj, o, patrzcie, sam wsiadł, to właśnie przez to nawet jakby gdzieś tutaj chodził, jakbym postawił tutaj ten wagonik i go popchnął, to w końcu by na pewno złapał tego osadnika. A teraz możemy go popchnąć i nie przewidziałem tego, tu też powinienem dać szkło, ale powinien przeżyć. I jedzie i wjechał na swoje miejsce, więc możemy zniszczyć ten tor, wagonik i tor, na którym stoi. No i teraz w dużym skrócie musimy to powtórzyć tyle razy, ile chcemy mieć tu osadników. Więc ja się za to zabieram. Jak już wszystkie te wgłębienia będą wypełnione naszymi osadnikami, to zajmiemy się ustawianiem samych już wymian z nimi. No i jednak skoro mamy fabrykę żelaza, to dla ułatwienia sobie sprawy, zamiast jeździć tą łódką, co jednak długo zajmuje, bo łódka jest bardzo powolna, no to postawiłem tory przez całą tą trasę i po prostu będziemy ich od razu łapać tutaj w środku do wagonika i tylko ich popychać już na samo miejsce, tam gdzie mają z nami handlować. No i biegniemy, jak widzicie, jedzie już ostatni osadnik, więc będziemy mogli zaraz zbierać tory i wjeżdża na miejsce. Tak jak widzicie, wszyscy tu są, pozamykałem im te włazy, żeby na razie też nic ich nie mogło zaatakować. No i wjechał nam na miejsce, to możemy zamknąć i właśnie skopać już tory. No i praktycznie gotowe. Jedyne co zostało, to przypisać im ich zawody i ogólnie zawodów jest trzynaście. Mam tutaj każdy blok, który przypisuje zawód osadnikowi i może zacznijmy od kompostownika, który będzie dla naszych farmerów. I tak jak widzicie, my już wcześniej mieliśmy dwóch, więc oddajmy im ich stanowiska pracy, ponieważ każdy osadnik potrzebuje swojego stanowiska pracy, żeby na bieżąco uzupełniać swoje oferty pracy, bo możemy je wykupić, że na przykład sprzedamy wystarczająco marchewek albo kupimy za dużo tych placków dyniowych i on raz na dzień, czy dwa może nawet, już nie pamiętam, będzie potrzebował, żeby podejść do swojego bloku, no w tym przypadku nie musi podchodzić, i uzupełnić swój ekwipunek, tak jakby tak to nazwijmy, właśnie danym zasobem, czy na przykład emeraldami. No chodzi o to, że po prostu się resetuje to. Dlatego muszą mieć te bloki obok siebie. Ale tak jak mówię, na razie mamy tutaj tych dwóch farmerów, więc to zostawmy. Tak samo mamy gdzieś tutaj trzech bibliotekarzy już, to też możemy im dać. I możemy już przypisać też kolejnego bibliotekarza, aczkolwiek on nie jest zbyt chętny i jeżeli macie taki problem, to zawsze patrzcie, jaka jest pora dnia, bo jeżeli jest już wieczór, tak jak teraz, to oni już nie będą chcieli przyjąć pracy, więc będziecie musieli poczekać na noc, przespać się i wtedy za dnia powinni znowu przyjąć pracę.
No i mamy poranek, zobaczmy, czy przyjął swoją pracę. Jeszcze nie, pewnie musimy mu chwilę dać, ale już możemy wybrać kolejnego dla pieca hutniczego. I ogólnie na razie myślę, że tą stronę zostawimy dla bibliotekarzy, bo ich będziemy najwięcej potrzebować i fajnie jakby byli w miarę obok siebie. Więc zacznijmy może tutaj od środka przypisywania tych kolejnych zawodów i postawmy już piec hutniczy i wszystkie inne stacje robocze. No więc mamy już rozstawione wszystkie zawody tutaj. Jak widzicie, wciąż mamy właśnie duży zapas, więc dobrze, bo będziemy mogli sobie też różne warianty niektórych zawodów robić, tak jak mamy chociażby tutaj z książkami, że różne książki nam sprzedają. Ale właśnie porozmawiajmy, kto co sprzedaje i kupuje. Zaczynając od farmerów. Oni właśnie potrzebują kompostownika i oni mogą od nas kupować w sumie różne plony, takie jak ziemniaki, marchewki, buraki czy zboże, a w późniejszych poziomach, jak właśnie wbijemy ich na kolejne, to tutaj akurat się nie udało. Zobaczę, czy może mamy to przy tym. Nie, tutaj te same ma wymianę akurat, ale możemy im też sprzedawać dynie, arbuzy i chyba z takich najpopularniejszych i najbardziej przydatnych do kupowania rzeczy u nich są złote marchewki na najwyższym poziomie. Następnie mamy rzeźnika, który potrzebuje wędzarki. No i on będzie od nas kupował różne rodzaje mięsa, sprzedawał upieczone mięso i zupę z królika, ale będzie też od nas kupował węgiel i bloki przepalonych glonów, a pod sam koniec będzie też od nas kupował jagody. Więc on jest taki trochę mniej przydatny, raczej rzadziej używany. Ja w sumie nie wiem, czy go tu zostawimy, czy nie zabierzemy tej stacji stąd, żeby zwolnił nam się osadnik. No bo hmm, jedynie co, to moglibyśmy mu teoretycznie sprzedawać mięso z krów, bo mamy go dość dużo surowego, ale to dopiero się odblokowuje na trzecim poziomie, więc trochę musiałbym z nim pohandlować, żeby wbić go na trzeci poziom, ale to zobaczymy. Kolejny jest rybak, który potrzebuje beczki i widzę, że tutaj on się nie przystosował do tego bloku. Jeżeli macie taki problem, to zawsze możecie go podnieść i postawić jeszcze raz. Po jakimś czasie powinien załapać, bo pora dnia jest dobra. No to nie wiem, z czym ma problem. O, udało się, załapał w końcu. No i on może od nas kupować węgiel, nici, ryby, sprzedawać nam też ryby i pod sam koniec kupować od nas łódki. I tak naprawdę jedyne, do czego jest przydatny, to jeżeli macie jakąś farmę potworów i macie dużo sieci, to właśnie możecie mu ją sprzedawać i później możecie też kupować od niego wędki, tyle że tutaj trzeba by dużo farmić, żeby trafić na jakąś dobrą wędkę, a jak ma się już jedną dobrą, to więcej jest ich niepotrzebnych, więc też nie wiem, czy tak będziemy go tu do końca trzymać. O bibliotekarzach już trochę rozmawialiśmy, ale możemy trochę więcej powiedzieć, bo poza tym, że oni mogą od nas kupować papier, sprzedawać nam biblioteczki i książki z różnymi ulepszeniami, to mogą później też od nas kupować książki, sprzedawać latarnie, szkło, kupować od nas książki z piórem, ale sprzedawać też między innymi plakietki na najwyższym poziomie i każdy osadnik wbity na maksymalny poziom może sprzedawać do czterech różnych książek z różnymi ulepszeniami. Ale wiadomo, że najlepiej zawsze strzelać na to, żeby to pierwszy miał najlepsze, bo później już się będą trafiać losowe, więc jak kolejne nam się trafi słabe i każde kolejne, no to będziemy musieli go tak czy siak jakoś tam zutylizować, tak to nazwijmy. Następnie mamy płatnerza, który wymaga pieca hutniczego i on będzie nam sprzedawał zbroję, kupował od nas węgiel, żelazo, diamenty, wiaderka lawy i na najwyższych poziomach będzie nam sprzedawał ulepszoną diamentową zbroję, więc on jest dość przydatny. Faktem, że my już mamy dość dobrą zbroję i raczej będziemy chcieli kupować sobie ulepszenia od tych, ale też potrafi być przydatny. Następnie mamy narzędziarza, który wymaga właśnie tego stołu rzemieślniczego. No i on w dużym skrócie będzie sprzedawał nam narzędzia. Najpierw kamienne, później żelazne, aż do diamentowych, a kupował będzie od nas węgiel, żelazo, krzemień i diamenty. Mamy też pasterza, który potrzebuje krosno i on będzie od nas kupował wełny w różnych kolorach, sprzedawać nam może nożyczki, kupować też różnego rodzaju barwniki i sprzedawać kolorowe wełny, łóżka, banery, a na samym końcu obrazy. Później mamy rymarza, który potrzebuje kocioł i on będzie od nas kupował skórę i sprzedawał nam skórzane zbroje, siodła i skórzaną zbroję na konia, więc on też nie jest jakiś super przydatny. Jest jeszcze kartograf, który potrzebuje właśnie stołu kartograficznego. On będzie od nas kupował papier, szkło, kompasy, a sprzedać nam może mapy do różnych miejsc, ramki, banery, puste mapy i różne wzory do banerów. Łuczarz, który wymaga tego jedynego bloku, który nie ma zastosowania, nie da się do niego wejść. Ja nawet nie pamiętam do końca, jak ten blok się nazywa. Stół łuczarski, okej, jakoś ma to sens. Tylko teraz musi z powrotem załapać swoją pracę, co jakoś nie są jacyś chętni dzisiaj, mimo że jest dzień. Dobra, to damy mu trochę czasu, żeby sobie załapał, w końcu na pewno załapie. A cofniemy się też tutaj do kapłana, który wymaga statywu alchemicznego i on dla nas będzie super przydatny, bo on może kupować zgniłe mięso, którego teraz mamy masę z naszej ekspiarki, ale on też kupuje złoto, królicze łapki, skorupie żółwia, puste butelki i brodawki netherowe, a sprzedawać może nam redstone, lapis, glowstone, enderperły i mikstury z expem. I zostało nam w sumie trzech, jak tylko zacznie z nami współpracować, ale obok niego mamy kolejnego, czyli zbrojmistrza, który wymaga tej ostrzałki i on też nam może sprzedawać narzędzia, tyle że on ogranicza się do mieczy i siekier, czyli takie bardziej do walki, bo ten poprzedni ograniczał się tylko do takich narzędzi jak siekiery, łopaty, motyki i kilofy, więc ten sprzedaje nam te bardziej takie użytkowe rzeczy. O, z jakiegoś powodu stracił pracę, ten też, hmm, dziwne. A ten właśnie takie do walki, czyli właśnie siekiery i miecze i może sprzedawać nam diamentowe i żelazne, a kupować od nas węgiel, żelazo, krzemień i diamenty. I on jeszcze z takich ciekawych rzeczy sprzedaje te dzwony, co są w wioskach, więc to też potrafi być ciekawe, bo można sobie je w ten sposób farmić. No i przedostatni jest kamieniarz, który wymaga od nas tutaj przeciniarki i on może od nas kupować właśnie te kulki gliny, kwarc i te różne takie kamienie typu granit, andezyt i tego typu rzeczy, a sprzedawać nam może między innymi terakotę, więc jeżeli nie macie dostępu do tej pomarańczowej pustyni, do Badlandów, to warto zajrzeć do niego, bo właśnie u niego możecie zdobyć trochę terakoty. No i ostatni Został nam właśnie ten łukmistrz, który nie chce z nami z jakiegoś powodu współpracować, ale w dużym skrócie on może kupować od nas patyki, więc jest to też fajny sposób na farmienie dużej ilości emeraldów, bo wystarczy zbierać drzewo. Może też nam przerabiać żwir na krzemień, bo za pomocą emeralda na przykład i właśnie bloku żwiru może dać nam krzemień. No i oczywiście jako łukmistrz sprzedaje strzały, łuki i kusze, też w ulepszonych wariantach, a później może kupować od nas jeszcze nici, pióra i przerabiać nam strzały na jakieś strzały z efektami. No i tak w sumie to właśnie wszystkie zawody, tak podsumowane co do tego, co sprzedają. Jak widać, mamy tutaj dwudziestu ośmiu osadników, którzy czekają, żeby dostać od nas jakiś zawód i żeby się z nimi wymieniać. Najwięcej myślę, że będziemy starać się robić tych bibliotekarzy, bo oni właśnie sprzedają te książki później, które później możemy na nasz sprzęt zakładać, żeby był jak najlepszy. Ale w sumie dwóch najważniejszych mamy, czyli niezniszczalność trzy i naprawę, bo to są jedne z najważniejszych ulepszeń, które możemy na nas założyć chyba na praktycznie wszystko, więc najbardziej się przydaje. A teraz, żeby właśnie znajdować wymianę, którą konkretnie chcemy, po prostu trzeba zbierać to stanowisko sprzed nich, żeby tracili pracę, zanim się wymienimy, bo jeżeli już się z nimi wymienimy za coś, to tutaj się wypełni pasek, to oni już nigdy nie stracą tej pracy i nie zmienią tego, co sprzedają, więc oni już będą tak zblokowani, nawet jeżeli zabierzemy blok i wykupimy od nich wszystko, to oni po prostu będą mieli tu pusto w ekwipunku jakby, nie będą mogli nic sprzedać, ale nigdy tu nic nie zmienią, więc jak oddamy im blok, to oni tylko uzupełnią swój ekwipunek. A tutaj trochę nie wiem, o co chodzi. Dobra, teraz już jest akurat wieczór, ale trochę nie rozumiem, o co chodzi z tym, że oni są tacy niechętni, żeby brać tę pracę. No mówię, teraz akurat jest wieczór, ale nie wiem, czy to na przykład chodzi może o brak światła, dostępu do właśnie naturalnego światła, czy o co, nie jestem pewien, ale to ja najwyżej między odcinkami właśnie będę jeszcze tak w kółko stawiał i podnosił te bloki, żeby ustawić ich na jakieś fajne wymiany i od razu ich blokował, robiąc u nich zakup właśnie. Ale w sumie jak już mamy nasze ziemniaki, no i ten na razie nam się nie przyda, bo nie mamy farmy pszenicy, ale później może zrobimy też farmę pszenicy, bo tak sobie myślałem, że fajnie by było w tym miejscu, co mamy tutaj tą przestrzeń, można by postawić taki wiatrak olbrzymi, no może nie olbrzymi, tak żeby nie zabrał powagi naszemu mieczu, ale będzie można tu postawić taki młyn i dookoła niego zrobić takie półautomatyczne farmy zboża, więc będziemy mogli się też z nim za zboże wymieniać, ale na pewno też dostawimy kilku nowych farmerów, żeby móc szybciej się wymieniać, bo patrzcie, że wymieniają się za trzydzieści dwa emeraldy i on już ma zblokowaną tą sprzedaż, więc dopiero trzeba będzie czekać na następne, ale patrzcie, że wbił kolejny poziom i może od nas kupować arbuzy i sprzedawać nam ciastka. I ten w sumie tak samo, ale zawsze z tym jeszcze możemy się wymienić za marchewki i mamy czterdzieści osiem emeraldów już. I teraz co do dalszych rad zarządzania tym wszystkim, to pierwsza sprawa, Gdy z nimi się wymieniacie, to dostajecie za to punkty doświadczenia, więc możecie zawsze sobie w ten sposób naprawić swoje narzędzia, które mają na sobie naprawę. Też fajnie o tym pamiętać. A same włazy ja tutaj zostawiam. One były wcześniej potrzebne, żeby oni stąd nie wyszli, jak wjechali tutaj tymi wagonikami, no bo tory przejeżdżały pod tym, więc oni przenikali w sumie przez te włazy i żeby stąd nie wyszli, ale teraz dalej to zostawiam, bo ja wolę dla bezpieczeństwa zostawiać to zawsze zamknięte i otwieram tylko w momencie, jak chcę się wymieniać, bo w razie jakby mi tu wbiegł zombie, to one są bezpieczne, że, że ten zombie właśnie do nich tu nie podbiegnie i nie zacznie ich atakować. No fajnie, że ci tutaj nie są bezpieczni przed małymi zombiakami, ale właśnie to jest takie zabezpieczenie. Dlatego ja to tak zostawiam. No i jedną z ostatnich porad, jakie będę dla was miał, jest to, żeby wykorzystać tą przestrzeń najlepiej nad nimi, ten blok, bo no i tak jest taki wolny, a jak postawimy gdzieś obok, to będzie się mieszało, żeby postawić tabliczkę i napisać, jakie z ważnych rzeczy oni będą sprzedawać, szczególnie w przypadku bibliotekarzy. Na przykład mogę wziąć to i napisać, że on sprzedaje mi jedwabny dotyk. I jeżeli gdzieś w późniejszych też wymianach trafi się kolejna jakaś fajna książka, to będę mógł ją też tu dopisać. Więc tu mamy jedwabny dotyk, tu mamy niezniszczalność trzy, a tu naprawę. No i ja już naszykowałem tabliczki, żeby postawić nad każdym i w razie czego później będę mógł tylko dopisywać. Hmm. Jedna rzecz, której trochę nie przewidziałem, to to, że jesteśmy dość blisko tej naszej farmy żelaza, więc tak naprawdę ci osadnicy, którzy są gdzieś tutaj, to mogą się łączyć, jakby uważać, że są w tej samej wiosce co ci tutaj, ale myślę, że nie powinno być takiego niebezpieczeństwa. Tym bardziej, że ci są tak zablokowani jeszcze tymi włazami tutaj, że oni też nigdy nie będą się czuli wystraszeni i nigdy nie będą próbowali pójść spać, bo nie mają łóżek, więc też nie powinni przyzywać golemów, więc nie będzie to spowalniało naszej farmy, więc też nie ma się raczej o co martwić. Więc dzisiaj trochę taki prostszy odcinek był w sumie, nie robiliśmy żadnych skomplikowanych mechanizmów, ale mimo wszystko zrobiliśmy trochę roboty, bo też no trochę mi to zajęło chyba z pięć minecraftowych dni, żeby ich wszystkich tu przetransportować, ale na przyszłość będziemy mieli wielkie centrum, gdzie będziemy mogli się wymieniać praktycznie za wszystko, co tylko będzie nam potrzebne i myślę, że najwięcej będziemy mieli tak czy siak bibliotekarzy i tych kapłanów i farmerów, żeby móc się wymieniać za duże ilości emeraldów i kupować duże ilości tych książek, żeby ulepszyć cały nasz sprzęt. Bo inna sprawa, że dawno nie byliśmy w piekle po netherite, bo mamy diamenty, żeby ulepszyć się maksymalnie do netherite'u, ale tak w sumie trochę odpuściłem sobie teraz samą wyprawę po netherite właśnie. Więc w tych odgłosach osadników kończymy dzisiejszy odcinek. Ja tak jak mówiłem, między odcinkami teraz będę jeszcze im ustawiał te stanowiska i wbijał jakieś fajne wymiany i na bieżąco później będę was o tym informował. A w następnym odcinku myślę, że już będziemy się szykować na smoka, czyli pójdziemy do piekła, żeby maksymalnie ulepszyć się już do netherite'u. Właśnie mam nadzieję, że uda się ulepszyć nasze narzędzia już też na maksa. No i uzbieramy wystarczająco pereł i w zależności od tego, jak długo nam to wszystko zajmie, to może nawet wybierzemy się już na poszukiwania twierdzy, żeby za dwa odcinki móc pokonać smoka. A na razie dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, żeby wbijać na Discorda i co środę o osiemnastej są live'y. Lajkujcie i subskrybujcie i widzimy się w następnym odcinku.